Siema, siema widzowie. Witam w kolejnym odcinku. Yy, no, z serii Minecraft. I pogromca nieumarłych to było coś z potworami. Czyli mam to zostawić ludziom? Pogromca nieumarłych?
No.
A to okej.
No tak.
To tak, ja idę teraz na enchant. Yy, ale mam za, za mało chyba poziomu. To może na, na spawna. I tutaj mamy...
Ludzie, ja se tu farmię.
Sorry, ale to tak fajnie wygląda. <gasps> O, jakie ładne zombie! W enchantowanej. Ale... Ej, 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 ej! Co z niego wypadło? A czemu por...
Ja nic nie dostałem.
Ja się muszę zabić.
O, łuk.
To koks. To ulepszymy.
Ludziu, ty idź na, idź na swoje.
No to jest moje, nie?
No tak.
Muszę sobie trochę jeszcze zabić.
Najgorsze są pandy.
No, ja nie cierpię pand. Ale proszę, proszę się nie urazić, jak ktoś lubi pandy.
No ja też. Tak. Najlepsze są owce.
No i szkieleciki też są spoko. Szybko.
No i jeszcze y, krowy. O, i zombiaki.
No oni...
O, mam.
I szybko, bo one szybko padają.
Ludziu, mam łuk, niezniszczalność dwa.
To koks. A ja mam łuk y, pięć. Moc, a płomień.
Moc pięć. To se połącz z tym moim i będziesz y, miał dłużej jakby ten łuk.
No okej. Ale płomień jest fajny. Bo podpala. Będziesz mógł sobie strzelić raz, ale nie w naszej bazie. Bo swajczysz całą bazę.
No to daj mi tu, daj mi tu, tu nie ma żadnego ludzia. Czy ty nie masz tego ze sobą?
Nie mam ze sobą, ale tu jest drugi szkielet. Okej, ja idę na homa. I ci dam to. Nie tutaj. Tylko się wypakuję. Tylko wypakuję się do tej górnej skrzynki, bo mam fajne rzeczy. I a, a chcę się popisać. Okej, a...
Ok.
Mm, gdzie ja go schowałem? Tutaj. I dam ci trzy strzały. On tak super dużo nie wali, bo nie mam z czym połączyć. A jest box.
To gdzie jesteś?
Okej. Okay. Ja ci dam zaraz, poczekaj. Tylko ubiorę się, bo jestem nagi.
Cieszę się.
To dobrze.
Ej, ja myślę, żeby sobie w bazie zrobić swój mob grinder.
No fajnie by było, ale tylko... Ej, ale ludzi, chodź tutaj na spawna szybko, bo ci coś dam. Ale...
Nie, zaraz, zaraz, zaraz.
No okej. Albo nie, idziemy do domku, bo ja ci, ja nie chcę, żebyś go wypuścił komuś, bo to jest mój największy skarb. Proszę i proszę.
To daj mi to.
To są twoje... Ale później mi go oddaj i użyj tylko te trzy strzały, nie więcej. Bo nie chcę, żeby się coś z nim stało. I nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie, bo to boli.
Ale tylko zobaczymy, ile wali.
Nie, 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 ludziu, nie.
Fajne.
Wiem. Strasznie, strasznie fajczy. Nie, nie na mnie! Co ty zrobiłeś? Ludziu, ale...
Ej, ludzie, zabijaj mnie, proszę.
Ale przestań, to nie jest fajne. Mówiłem ci, że nie.
Dobra, dobra. O, masz w tyłku strzałę.
To dobrze. Ale teraz muszę znaleźć jedzonko. Czemu mnie bijesz?
Walę twoją strzałę, ludzie.
Nie. Siedzę sobie. Jak ostatni głupek. A czemu jak ja siedzę, to mam takie serduszka dodatkowe? Fajnie się siedzi. Siema, siema. Jestem siedzącym głupkiem. A teraz oddawaj ten łuk.
Ok, fajnie.
Oddawaj ten łuk, ludziu.
Dobra, i masz coś jeszcze w prezencie.
No, dasz. No. No nie wiem, o co chodzi, ale okej. Strzały się zużyły. To zabiorę sobie nowy.
Ale nie, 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 chodzi o to, że tam masz niezniszczalność.
Uuu, gdzie... Ale to jest, to nie jest mój łuk. Oddaj mój.
No to... Ale ja ci oddałem twój łuk, tylko ty go nie zabrałeś.
A... A, okej. Fajny łuk, ale też mam podobny. Ja go odstawiam do, na półkę na razie.
E, masz zwyczajnego cobblestone'a?
Ale co? Cobblestone'a? No...
O, dzięki, mam już.
No, idź do koblarki.
Ludziu, part dwa dziwnych rzeczy. To jest... Teraz tak. Ludziu, ludziu.
Tak. Tak?
Zobacz coś.
No. To jest dźwignia. Mhm.
Poczekaj chwilę.
Mogę nacisnąć nią?
Mogę nacisnąć? Okej, nie, to nie. <clears throat> To tak, to teraz będą fantomy, bo nie mam łóżek. Właśnie.
Okej, ludziu. Włącz na chwilę nagrywanie.
Tylko sobie zrobię łóżko. Potrzebuję. Bo będę, mia będę miał fantomy.
Ok. To wyłączyłeś?
Nie, jeszcze nie. Poczekajcie, widzowie. Okej, już wi witajcie, widzowie. Eee,
Tego nie widzisz naprawdę.
ja to widzę, wiesz. Jak
To dobrze, ale nie, trzeba było to dać niżej. O.
na odcinek.
To jest idealne.
Ale nie trzeba tego dawać na odcinek, serio. Ale zobaczcie, widzowie, już nam coś odrosło. Dobrze.
Ludziu, zobacz coś.
No idę. Aha, okej. I co ci to dało?
Nie wiem.
<laughs>
Satysfakcję.
No to ja chyba pójdę na, na spawna. Okej? A czy na, na R T P S-a?
Okej.
R T P S. O, ale ładnie! To jest przepięknie. Ile tu jest piasku? Nieskończoność piasku. Przyda nam się na szkło, nie? Ośnieżone, ośnieżona pustynia, jak ładnie. Ale ładnie tutaj jest. Ja idę znów na R T P S-a.
Ok, Ludziu.
Uuu, jestem na czyjejś bazie. Jak ładnie. Ładna baza. Nie widzę satysfakcji. Uuu, śnieżek. Zając, zając, mam zająca. Ale jeszcze nie w dłoni. Zły zając. On ma czerwone oczy. Ja się cofam na home.
Ludziu, czemu ty się wszystkiego boisz?
Nie, nie o to chodzi, ale o to chodzi, że poczekaj. No okej, widzowie.
Ja nic nie słyszę.
Mam trochę śnieżek. Uuu, trzcinka.
dwadzieścia trzcinki i trzydzieści dwa piasku. Dobrze, że, że byłem na pustyni.
Ok. Nie no, mi coś strasznie laguje.
No, bo jesteś lagowity.
No i mnie wywaliło.
Aha. No to koks. A po co ten kilof tutaj się leży?
Jaki kilof?
Taki.
Ludzie, jaki kilof?
Już nic. Taki zwykły z enchantem. No kilof z enchantem.
A jakim enchantem?
<clears throat> Nie wiem. Nie miałem psychy go podnosić, ale ładna trawka. Szkło. Ty szklarzu jeden. Szkło z enchantem na enchantowane szkło. Idę zenchantować szkło, jak ostatni głupek. Szkło enchantowane na... Nie, to nie, nie uda się.
Ludziu, nie dziwię ci się.
Ale ludziu, ale wiesz, że będziemy mieć jakieś świecące szkło. <laughs> To było przepiękne. O, siema, siema, już jesteś?
Super. No.
To dobrze. A co tutaj robią tak?
Daj mi książkę jakąś.
Nie mam, zostawiłem.
Ej, ludziu, mam do ciebie... Chodź tu, chodź tu.
No.
Co to ma znaczyć? Puste to.
Sorry, sorry, nie wiedziałem.
Oddaj mi trochę trzciny.
Okej.
Tak z dziesięć.
To pożyczysz sobie tam, yy, w skrzyni, wiesz. Tam jest dużo. Tam jest ponad tak. No w tej dużej.
Aha, i przez przypadek odłożyłem to kilo.
To masz, oddaję ci. Yy, tak, idę spać.
Dzięki.
Żeby nie było fantomów.
Dzięki za książkę.
Proszę. Ale którą zebrałeś? Dobrze, że nie.
I teraz tak.
Dobrze, że nie pogromca nieumarłych.
A gdzie to masz?
Yy, tutaj, w tym pomarańczowym, ale nie bierz go, okej? Znaczy, nie sprzedawaj tego, ale możesz to dać na jakiś mieczyk. Okej? Ludziu.
Okej, okej.
Yy, ja sobie jeszcze trochę biorę trzcinki. I...
Ludziu, myślę, żeby y, zacząć robić tu jakiś ładny magazyn. Bo wszystko nam się tu plącze.
Okej.
Ludziu.
Okej.
I chowaj do beczek, okej?
No okej, ale ludziu, ale ja mam osiem książek i idę enchantować jakby coś. Nie wiem po co.
No dobra, ale nie enchantuj wszystkich na takie słabe rzeczy, na przykład jeden.
O nie, ochrona jeden, okej, wracam. Nie no, żart.
To się naprawdę nie opłaca, ludziu.
Ale jakby ktoś chciał sobie kupić. Nie no, nie, nie, nie sprzedam za dziesięć. <laughs> Chyba weź nie. sto dwadzieścia pięć za ochronę jeden, proszę. Żeby też nie było za tanio, a chcę dostać trochę hajsu, mam tylko sto siedemnaście. O, ale ładne rzeczy w markecie. Neterytówki, ale nie kupię, bo nie mam tyle hajsu. O, stać mnie, ale nie chcę.
Ludziu, pomóż mi to wszystko y, przemeblować.
Czyli? Okej.
Czyli tak. Mam...
Wykopać.
Nie, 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 nie. Wykup, wykop ty, tylko trzecie piętro, jakby. Rozumiesz? Ale nigdzie na bok nie kop, nie kop, okej?
Okej, a tutaj są skrzynki, aha. Ale moją skrzynkę...
I teraz tak.
No.
Teraz, poczekaj, zrobię trochę półpłytek.
Ale moją skrzynkę mi nie bierz, okej? Proszę.
Weźmiemy ją, znaczy ty se weźmiesz ją.
Dzięki. Ale oby się tam nic nie stało z tą skrzynką, bo ja nie chcę, żeby neterytówka się kierka. Albo neterytowy kilofa, albo wszystko neterytowe. Cały secik. <laughs> Kilka secików.
Ok. Tylko słabych secików.
No słabych, słabych, ale zawsze coś. A gdzie mogę sobie zrobić windę? O właśnie. Jak?
Ludziu, i teraz tak. Teraz tak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No gdzie ty jesteś? O, witaj. No.
I teraz tak. Ro- robisz se beczki i stawiasz.
Okej. A mi nie, nie starczy drewna. Idę po drewno. Okej.
To musisz se kupić.
Po co mi kupić? Sobie tylko zrobię trochę drewna.
Dasz mi siekierkę jakąś? Chodzi mi o żelazną jakby, co?
Tak mam. Okej, mam sześć beczek. No to, no to idę już do ciebie. Mam żelazną, ale troszeczkę zużytą, ale... Masz.
No to trudno. Dzięki. I teraz tak, stawiamy tu obok siebie.
Ale ładnie. Ja idę przemeblować tą na, najpo, najbardziej początkową skrzynkę, o tą.
I teraz to wszystko. Yy, poczekaj, gdzie są...
Okej. Do tej skrzynki.
Gdzie są ramki na przedmiot?
Nie wiem, ale ludziu, tutaj będą skrzynki zbrojkowe. Zbroja skórzana.
Wszyscy, wszystkie zbroje, wszystkie zbroje.
Okej, ale jedna będzie neterytowa moja, a jedna twoja. A tak poza tym jedna będzie brukowa. To jest ładnie. Gładki bazalt.
O.
Kalcyt. Kalcyt. Żwirek. Mech. Nie wiem co jeszcze. Może dioryt się przyda. Hmm. To...
Nie, ludziu, mechu tu nie dawaj.
No okej. A poza tym...
Tylko takie bloki i... O.
Yy, tak, to tutaj będą zbrojki. To zrobię po...
Tu będą takie roślinne nad tym. Czyli trzcina...
To ja tutaj... Ja, ja zbuduję zbrojkę, żeby pokazać.
Nie, zbrojka będzie tu.
Gdzie?
O, przełożyłem ją obok.
Okej.
I mam jeszcze taki pomysł,
Ale moje buty się zużyły.
żeby jak najmniej zużyć, jakby, znaczy, no nie zużyć, tylko stracić, to, to, znaczy miejsca, o to chodzi.
Okej.
To, to tu,
A ludziu, a gdzie... A jak się robi te? No bo właśnie trochę nie wiem. Chodzi mi o... O właśnie, tutaj mamy żelazo. Chodzi mi, wiesz o co? Yy... Rusztowanie, o.
rusztowanie?
No.
No, poczekaj, zastanawiam się. Poczekaj, wyślę ci zdjęcia. Yy, tak, bambus, trzy bambusy z boku
Mam.
i nić na środku. Tak powiedzmy buty, tylko, znaczy takie spodnie, tylko, spodnie, tylko zamiast tam, gdzie masz swojego, to jest, to jest ten, to jest,
Krocze.
Mm, nić.
Okej, okej.
Rozumiesz?
A... Muszę sobie właśnie...
Zrobię ci to i pokażę.
Okej, ale nie, nie musisz. Ja chciałbym sobie sam zrobić, ale y, tylko nie wiem, gdzie mamy... O, ziemię, jest ziemia. Zabiorę trochę ziemi, bo ja potrzebuję zasadzić.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
O, poczekaj, poczekaj, masz.
O, dzięki, przyda się. Przyda się.
Tak myślałem.
No, przyda się, przyda. Ja tutaj w tym czasie zrobię
Ludziu,
bambus. Mhm.
rozwaliłem pierwszą sk- skrzynkę i teraz bierzemy wszystko z niej i układamy.
Okej, to ja...
To tu, tu będzie żarcie. Szybko, bo zaraz nam usuną itemy, ludziu.
<gasps> Tutaj jest lazuryt albo diament. Pode mną. W bazie, ale okej. No, ale fajna rzecz.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na razie nie, na razie nie ma, na razie nie ma. Później.
Ok.
Okej, bierz. I gdzie to dajemy?
Tu pierwszej masz żarcie, jak widzisz.
Okej. Suchy konik. Tutaj w dru...
Pod tym będzie może y, takie rudy.
Nie, rudy są tutaj.
Takie nieprzepalone, nie, nieprzepalone.
Ale, ale to się kwalifikuje do tych. Żeby nie było, bo my...
Ok, to tu będą nieprzepalone, tu będą nieprzepalone.
Tutaj będzie wszystko. A tutaj będzie, będą drewniane. To, to... Co jeszcze? Takie drewniane, wiesz, żeby nie... Nie było. No to ludziu, to ja będę stopował odcinek albo kończył. Dopiero w następnym...
Czemu, ludziu? Musimy najpierw wszystko posegregować.
No wiem, ale muszę iść. Na następnym odcinku. Do...
Ok. Ale zobacz, ludziu.
Bye, widzowie.